Witam wszystkich słuchaczy. Cezary Pazura wyśmiał Lecha Wałęsę i zrobił to w swoistym stylu. Cezary Pazura to jeden z najbardziej lubianych i popularnych polskich aktorów. Największą sławę zyskał w latach 90., grając w takich filmach jak Psy. Na pewno wielu z was go oglądało. Czy też Kariera Nikosia Dyzmy. Też niezły film. Czy serial komediowy 13 Posterunek i wiele, wiele, wiele innych wspaniałych filmów. Ale wracamy do tematu. Od pewnego czasu aktor zajmuje się również prowadzeniem swojego kanału na YouTube, gdzie opowiada historię ze swojego bogatego aktorskiego życia. Tak było i tym razem. Opowiadając jedną z anegdot, odniósł się pośrednio do wypowiedzi Lecha Wałęsy, które są aktualnie wyśmiewane przez rzesze internautów. W jednym ze swoich ostatnich filmów zażartował, że od teraz ma 37 lat. Aktor stwierdził, że wyzerował licznik. Tak jak handlarze robią to z przebiegami samochodów. Cezary Pazura zapewnia, że czuje się właśnie na 37 lat, a nawet młodziej. Po tym wszystkim dodaje: moje papiery były wykonane za komuny. A za komuny wiadomo, ubecja wszystko fałszowała. I tak oto sprawy się mają, drodzy Państwo. Pozdrawiam wszystkich. Do usłyszenia.